Cellivia to pierwsza firma biotechnologiczna, która w Polsce otrzymała zgodę Ministerstwa Zdrowia na bankowanie materiału biologicznego z obszaru jamy ustnej. I tutaj, jeżeli chodzi o miazgę zęba, jesteśmy pierwsi w Polsce, natomiast jeżeli chodzi o dziąsło, jesteśmy pierwsi na świecie. Nie ma innego takiego banku.
Dla nas to jest bardzo istotne, żebyśmy mogli ten materiał bankować, ponieważ jest to pierwszy etap do tego, żeby potencjalnie móc w ogóle ten materiał opracowywać i docelowo zastosować. Tak też jest, takie jest też prawodawstwo, ale też od strony organizacyjnej ten bank jest nam no właściwie niezbędnie potrzebny do tego, żeby skorzystać później z potencjału tego materiału. Rzeczywiście obszar jamy ustnej ma niezwykłe możliwości regeneracyjne i ten pomysł wykorzystania tego materiału właśnie zrodził się z tego, że lekarze dentyści czy generalnie osoby pracujące w obszarze błony śluzowej wiedzą, że ten obszar goi się inaczej niż chociażby skóra i faktycznie rzadziej powstają blizny, goi się nawet w warunkach właśnie takich wilgotnych, gdzie jest też bardzo dużo bakterii, a więc potencjał regeneracyjny jest bardzo wysoki.
Cellivia powstała po to, aby umożliwić pacjentom dostęp właśnie do medycyny regeneracyjnej i terapii zaawansowanej. To jest nasz główny cel. Jakby pierwszym etapem jest założenie banku tkanek i komórek, a kolejnym etapem będzie opracowanie technologii wytworzenia leku terapii zaawansowanej do zastosowania dla naszych pacjentów.
Spektrum zastosowania komórek macierzystych rozwijał się w miarę upływu lat. Obecnie istnieją już określone wskazania do stosowania komórek macierzystych. Szczególne uznanie zdobyły sobie terapie w zakresie hematologii, także dermatologii i miejmy nadzieję, że również tak będzie w chorobach jamy ustnej, bo to jest celem tego przedsięwzięcia, o którym mówimy. Oczywiście nie będzie to panaceum na różnego rodzaju schorzenia, ale nadzieja, że uda zahamować się przede wszystkim choroby przyzębia, a tym samym profilaktycznie zadziałać na utratę tego uzębienia, jest tutaj bardzo duża. I te terapie w ciągu, myślę, kilku lat powinny przynieść praktyczny już efekt.
Mówi się, że medycyna XXI wieku to właśnie medycyna oparta o materiał biologiczny. W każdej tak naprawdę teraz dziedzinie nauki wraca się właśnie do natury, tak, do biologii, bo wiemy, że jakby my jesteśmy na tyle dobrze skonstruowani, że po prostu warto z tego skorzystać.
Nasze badania zmierzają w kierunku wykorzystywania egzosomów z poziomu obszaru z błony śluzowej jamy ustnej. Oczywiście badania kliniczne w zakresie egzosomów toczą się na świecie. W Polsce takich badań w tej chwili nie ma, ale naszym celem jest takie przygotowanie też docelowo tych możliwości terapeutycznych, żeby później pacjenci, którzy mają ten materiał zbankowany, mogli z takich możliwości skorzystać.
Coraz większy nacisk jest kładziony na medycynę regeneracyjną i terapie spersonalizowane. W przypadku, kiedy jakikolwiek wynalazek z uniwersytetu miałby być użytkowany u ludzi, potrzebne jest to, aby przeszedł przez bank komórek i tkanek. I obecność takiego banku u nas spowoduje, że jeżeli, mam nadzieję, już w niedalekiej przyszłości wynalazki tworzone m.in. w centrum i na uniwersytecie będą trafiały do zastosowania u ludzi, przy pomocy takiego banku z pewnością nam to ułatwi i będziemy mogli mówić o tym, że ten transfer technologii odbywa się płynnie i skutecznie.